Pierwsze lata dzieci
Podchodzili pod okno.
Jak każde życie moje zaczęło się.
Dom się zatrzymał na dworcu wschodnim.
Modliłam się modlitwę,
Ten dom był cały wypalony.
Ciągle były jakieś instrukcje.
żeby troszkę byliśmy.
Gdybyśmy.
Proszę o opowiedzenie historii swojego życia.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Konończuk. Na co dzień pracuję w Ośrodku Studiów Wschodnich w Warszawie, gdzie zajmuję się głównie problematyką współczesnej Europy Wschodniej. Natomiast od dziesięciu lat e, współpracuję z Archiwum Historii Mówionej. Dzisiaj na zaproszenie właśnie Archiwum Historii Mówionej chciałem podzielić się moim doświadczeniem, moją przygodą z historią mówioną. E, Wszystko zaczęło się od mojego zainteresowania historią lokalną Podlasia, z którego to regionu pochodzi moja rodzina. I właśnie mniej więcej dziesięć lat temu odkryłem, że historia mówiona może być fantastycznym źródłem historycznym, które w super sposób uzupełnia źródła stricte historyczne, prawda, jak dokumenty czy, czy różne sprawy, które można znaleźć w archiwach. Od tego czasu miałem kilka projektów, właściwie takie dwa główne, kilka, kilka mniejszych. Łącznie do dzisiaj nagrałem, właściwie to nie wiem ile nagrałem wywiadów, myślę, że około siedemdziesięciu osiemdziesięciu co najmniej. To są najczęściej bardzo pogłębione narracje, od kilku, dwóch, trzech godzin do, do nawet kilkunastu godzin. Co też oznacza, że z danym świadkiem historii należy się spotkać kilkukrotnie. Mój pierwszy projekt dotyczył niewielkiego miasteczka Orla na Podlasiu i tam zrealizowałem łącznie około trzydziestu albo czterdziestu nagrań z ludźmi urodzonymi w latach dwudziestych. Większość z nich zresztą do dzisiaj już nie żyje. To, co mnie interesowało szczególnie, to życie przed wojną, wojna, ale też okres powojenny. W szczególności sprawy związane z Żydami. Orla była miasteczkiem, które tradycyjnie było zamieszkałe przez, przez Żydów w większości, siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. To, co mnie interesowało, to jak, jak układały się relacje między chrześcijanami a, a Żydami. Orla jest też specyficznym miejscem, dlatego że mieszkają tam przede wszystkim Białorusini i Ukraińcy. Polaków, katolików było tam tradycyjnie niewielu. Miasteczko było do czterdziestego drugiego roku zdominowane przez, przez społeczność żydowską. Z, z tych wywiadów, które nagrałem, one cały czas czekają na opracowanie, będzie, będzie kiedyś książka, która ma być taką, taką swoistą opowieścią o świecie, który już nie istnieje. Przy tym szukając osób, które się w Orli urodziły, ja oczywiście nagrywałem nie tylko na Podlasiu, ale również w wielu innych miejscach w, w Polsce, to często były bardzo ciekawe i dosyć nieoczywiste spotkania.
Może najciekawsze z nich to były wielogodzinne wywiady z osobami urodzonymi w latach dwudziestych w Orli, które potem już po wojnie wyjechały i zrobiły karierę w Urzędzie Bezpieczeństwa. Pamiętam wielogodzinny wywiad w wielkim mieszkaniu w centrum Warszawy z panem, który jako niespełna dwudziestoletni młodzieniec opuścił rodzinne miasteczko, aby potem zrobić wielką karierę i stać się szefem Urzędu Bezpieczeństwa w jednym z miast wojewódzkich. Niestety, jeśli chodzi o, o, o rozwinięcie tej, tej części narracji, tutaj mój, mój rozmówca niekoniecznie chciał szeroko o tym mówić. Moim drugim głównym projektem by, były historie sybirackie. I znowu interesował mnie głównie region Podlasia, Podlasia Bielskiego, powiat bielsk-podlaski. I w ciągu ostatnich kilku lat nagrałem około trzydziestu wywiadów z Sybirakami, którzy zostali zesłani w, między czterdziestym a czterdziestym pierwszym rokiem na Syberię i do Kazachstanu i którzy mieszkają dzisiaj albo na Podlasiu, albo w wielu innych miejscach w Polsce, od, od Warszawy aż po, aż po południe Polski. Plonem, efektem tego projektu była książka, która ukazała się na początku tego roku, dwa tysiące dwudziestego, Sztuka przetrwania deportacje sowieckie z powiatu bielskiego tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden relacji zesłańców. I to jest dwanaście wybranych narracji, które nagrałem. Tych najlepszych i tych najciekawszych. Celem było pokazanie szerokiego przekroju społecznego osób, które były deportowane. Czy ja starałem się pokazać, czy może obalić pewne mity związane z deportacjami na Syberię. Między innymi takie, że deportowani byli wyłącznie osoby, które, osoby z, z warstw posiadających, bogaci mieszczanie, ziemianie, leśnicy, policjanci. Ten projekt potwierdza, że, że skala represji była znacznie szersza. Ja w, nagrałem między innymi kilku synów i córki z rodzin wiejskich, zesłane jako kilkunastoletnie dzieci, ale również trafiają się tam zupełnie osoby, które na, w polskiej historii mówionej rzadko są nagrywane, na przykład jeden Żyd zesłany z, z Bielska Podlaskiego. Tutaj akurat typowa, typowy przykład zamożnej rodziny. Ja mam zasadę, że jak tylko jest to możliwe, to należy spotykać się możliwie więcej niż raz. Mnie interesuje wyłącznie pogłębiona historia danej osoby. Rzadko jest też tak, że godzina czy dwie godziny spotkania wystarczą na wypytanie o wiele różnych szczegółów.
Więc z zasady moje spotkania trwają dwa, trzy, cztery, czasami pięć razy, w zależności od długości materiału, od tego, na ile dana osoba, którą, którą przepytuję, ma ciekawą historię do opowiedzenia i umie o tym opowiadać. Takim najdłuższym chyba wywiadem, jaki miałem, był wywiad z kilkunastogodzinny łącznie z synem leśnika spod, spod Siemiatycz, który został zesłany na, na Syberię w czterdziestym roku w ramach pierwszej wielkiej wywózki obywateli polskich. I to też była to ciekawa historia, że my żeśmy się nie zatrzymali na czterdziestym szóstym roku, kiedy ten pan wrócił do Polski, tylko okazało się, że miał również potem bardzo ciekawe życie. Więc też te, te wywiady, które weszły do tej książki, one, one nie zaczynają się, a w nocy przyszło N K W D i nas wywieźli, a w czterdziestym szóstym roku wrócili. Tylko moim celem było pokazanie po pierwsze środowiska, z jakich się ci moi bohaterowie wywodzili, ale też interesowało mnie to, co robili po wojnie. I takim drugim ciekawym wśród wielu innych wywiadów, które pozyskałem, był wywiad z synem rodziny ziemiańskiej spod Bielska Podlaskiego, który poza bardzo ciekawą historią zesłania, okazało się, że robił też bardzo ciekawe rzeczy po wojnie. W tej relacji znalazła się między innymi, znalazł się między innymi opis rewolucji w Iranie w siedemdziesiątym dziewiątym roku, więc taki zupełnie wątek nieoczekiwany dla mnie. Ja też staram się zawsze, kiedy, kiedy jeżdżę, e, szczególnie do krajów Europy Wschodniej, mieć ze sobą dyktafon. E, Jednym z takich e, odkryć dla mnie był wywiad, który na, nagrałem trochę przypadkiem, bo, bo on nie był planowany, z bardzo wiekową Polką w jednej ze wsi pod Buczaczem na Podolu ukraińskim. I tam znalazła się nie tylko przeciekawa historia życia społeczności wiejskiej przed wojną, relacji polsko-ukraińskich, ale też ludobójstwa na, na Polakach dokona, dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich. Z kolei jednym z moich, bym powiedział, porażek, jeśli chodzi o historię mówioną, bo akurat nie miałem ze sobą dyktafonu, było również nieoczekiwane spotkanie z dziewięćdziesięcioletnią Polką w Grodnie, w katedrze grodzieńskiej, która, która to pani zaczęła mi opowiadać swoje życie, a pamięć miała kapitalną i niebanalną historię do opowiedzenia. Pani mimo tego, że przez niemal całe życie zamieszkała w Grodnie, urodziła się przy Placu Bankowym w Warszawie i potem jako kilkuletnie dziecko została wraz z rodzicami przeniosła się do Grodna i w tym Grodnie mieszka od trzydziestego któregoś roku.
To, co ta pani zdążyła mi opowiedzieć przez pół godziny, ja przy każdej minucie rozmowy z nią żałowałem, że nie mogę w tym momencie włączyć dyktafonu. No to między innymi sytuacja w Grodnie w czasie wojny, czy też ze szczegółami opowiedziana historia o tym, jak to w, w latach wczesnych sześćdziesiątych Sowieci wysadzili w powietrze najstarszy z kościołów grodzieńskich, czyli Farę Witoldową. Co jest potrzebne, żeby zrobić dobry wywiad? Wydaje mi się, że przede wszystkim umiejętność słuchania, ale też pewna empatia w stosunku do, do rozmówcy. Ja często słyszałem takie słowa, że ale ja przecież nie mam nic ciekawego do powiedzenia, ja, moje życie było banalne, nic się wielkiego nie wydarzyło. Więc zawsze trzeba, zawsze trzeba to sprawdzić, bo, bo bardzo często okazuje się, że pani albo panu może się wydawać, że nic ciekawego się nie wydarzyło, a okazuje się, że wydarzyło się bardzo, bardzo wiele. Więc trzeba umieć pytać, trzeba umieć słuchać, ale też warto jest znać kontekst, w jakim dana osoba się urodziła, miejsce, z którego pochodziła, co też gdyby podpowie nam, jakie pytania należy zadawać. Na co dzień zajmuję się zupełnie innymi rzeczami i też wszystko, co robię w sferze historii mówionej od samego początku było pro publico bono. Myślę, że to dlatego, że w pewnym momencie uświadomiłem sobie, jak kapitalnym źródłem informacji może być właśnie historia mówiona, która daje nam często możliwość otwarcia drzwi, które, które wydawałoby się, że były, że, że były zamknięte, że, jak gdyby, że nasza, nasze możliwości, aby poznawać jakieś wymiary history, historii, rzeczywistości historycznej były ograniczone, a tu się okazuje, że mamy taką historię mówioną, która, która daje zupełnie wyjątkowe możliwości, jeśli chodzi o, o poznanie danego miejsca, danej społeczności, danego wymiaru wielkich dzieł w skali, w skali mikro. Więc to jest dla mnie najbardziej fascynującego w historii mówionej, że rozmawiamy z wiekowym człowiekiem z większej czy mniejszej wsi czy miejscowości, który pytany zaczyna się przed nami otwierać i, i zwykle przekazuje nam przeciekawe historie. Ja też jestem z natury dokumentalistą, dlatego też wszystkie wywiady, które zrobiłem, zarchiwizowałem w Archiwum Historii Mówionej w Warszawie. Jestem przekonany, że one są, będą kapitalnym źródłem informacji, nawet jeśli na dany wywiad dany badacz, dany wywiad, dany badacz odkryje za dziesięć czy za pięćdziesiąt lat. To jest, to, to będzie często zupełnie unikalna opowieść.
Niemal nikt z osób, które prosiłem o, o wywiad, mi tego wywiadu nie odmówił. Taka historia zdarzyła mi się może, mo, może raz, mo, może dwa. To jest ciekawe, że nawet jeśli początkowo wydaje się, że dana osoba jest zamknięta czy niechętna do tego, żeby dzielić się z nami swoją opowieścią, zwykle nie zajmuje zbyt dużo czasu, aby, aby tą osobę przekonać do tego, aby nam opowiedziała swoje życie. I myślę, że o tym warto pamiętać też, jeśli sami mamy jakieś obawy. Ja na początku, przyznaję, takie obawy miałem. W końcu wkraczamy w sferę prywatną danej osoby. To być może są jakieś pewne mechanizmy. Rozmawiamy z osobami, które większość swojego życia już przeżyły, więc może też z tego punktu widzenia warto w ich percepcji coś jakiemuś badaczowi przekazać, żeby to potem zostało. Co mnie tak naprawdę najbardziej przekonuje do historii mówionej? Ano proszę sobie wyobrazić, że daleko nie każdy włada piórem czy klawiaturą, więc wielu, wiele osób, które mają świetne, bardzo ciekawe, unikalne historie do przekazania, nigdy ich nie zapisze. Historia mówiona tutaj jest właściwie jedyną możliwością, jedynym instrumentem, który taką możliwość utrwalenia danej historii daje. I myślę, że to jest w historii mówionej najlepsze.